W dzisiejszym odcinku skupimy się na dwóch całkiem nowych i znanych kreskówkach: Pora na przygodę oraz Zwyczajny serial. Do tego pierwszego tytułu powstało wiele popularnych teorii dotyczących śpiączki głównego bohatera, czy też wojny nuklearnej, która obecnie jest już wydarzeniem autentycznym. Dzisiejsza teoria zakłada, że wydarzenia z Pory na przygodę i zwyczajnego serialu dzieją się w tym samym uniwersum, jednak w różnym przedziale czasowym. Spójrzmy na początek na rzeczy dosyć normalne, które łączą obie te kreskówki. Powstały one w 2010 roku. Transmitowane są na kanale Cartoon Network oraz są one nieco zwariowane. To był taki luźny wstęp, dlatego przejdźmy teraz do teorii. Jak wspomniałem wcześniej, w Porze na przygodę faktycznie miała miejsce wojna nuklearna, na wskutek której wszystkie gatunki na Ziemi zmutowały oraz doprowadziła ona do wyniszczenia ludzkiej cywilizacji. Narodziły się natomiast nowe i dziwne istoty, jak antropomorficzne zwierzęta czy też jedzenie, kosmici, magowie i inne istoty powstałe na wskutek promieniowania. W zwyczajnym serialu Mordechaj i Rigby zamieszkują świat ludzi, ale także można spotkać tam dziwne istoty, jak na przykład Ducha Piątkę czy Micza Atletę. Na dodatek w obu kreskówkach mają miejsce szalone wydarzenia związane z potworami, czarnymi dziurami, demonami oraz innymi dziwnymi rzeczami. W zwyczajnym serialu możemy zauważyć miszmasz urządzeń cyfrowych i analogowych, które pasują do tych z Pory na przygodę. Można to wyjaśnić w ten sposób, że po wojnie nuklearnej nastąpiła deewolucja technologii. Spójrzmy teraz na Popsa i jego ojca. Są to cukierkowi ludzie. Być może byli oni pierwszymi królami Słodkiego Królestwa z Pory na przygodę. Jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Twórcy obu tych kreskówek wspólnie pracowali nad niezwykłymi przypadkami Flapjacka, co oznacza, że ci panowie się znają, a to umacnia teorię, której ogólnym założeniem jest, że wydarzenia ze zwyczajnego serialu dzieją się setki, a nawet tysiące lat przed wydarzeniami z Pory na przygodę. To była taka krótka, ale mam nadzieję, że ciekawa teoria. Jak zwykle napiszcie o wrażeniach w komentarzu oraz zostawcie suba, jeśli materiał się wam spodobał. Dzięki za oglądanie, szczęśliwego nowego roku i na razie.